No, nie jest tak źle. Z rana wstał i Enigma, i diabeł. U Mateusza słyszę, że dzwoni budzik. Ja natomiast nie ustawiałem żadnego budzika. Co prawda miałem wyświetlone, że jeden przegapiłem, bo... Ale tam jest syf, o nie. Bo miałem z automatu ustawione, ale go przegapiłem. Natomiast naprawdę dobrze się wyspałem, bo nie miałem budzików. I wstałem i tak o tej 12, czy tam w okolicach. Dzień dobry. Ta kanapa jest bardzo fajna, ale jeden ma zasadniczy problem. Każdy najmniejszy włosek, zwłaszcza kota czy Enigmy, no jest widoczny.
Mam źle. A! Nie wiedziałem, że to się nagrywa, sorry.
Nie zdążyłem złapać. Jakbyś mógł powtórzyć, bo to były piękne słowa.
Że muszę sobie zrobić taką szafkę do ładowania, jaką masz. Zawsze mam wszędzie rzeczy i w losowych miejscach w domu je ładuję.
To jest miód dla moich uszu. Ja natomiast zgubiłem dziś GH5.
A to nie są baterie, a nie, to są kanonowskie.
No i gdzieś zgubiłem jeszcze jedną baterię w ogóle od GH5. Ale rzeczywiście to jest mój ulubiony i najfajniejszy projekt, który jest najbardziej praktyczny ze wszystkich.
Dodatkowo jak masz szafkę do ładowania w jednym miejscu i by potencjalnie się zapaliła, to przynajmniej możesz to skontrolować, bo wiesz, gdzie najprawdopodobniej może wybuchnąć pożar. To nie są baterie do GH5.
Nie, to są do A7.
A.
Tam do RX-a, tu się ładują mikrofony. Dobra, jednak nie mam wszystkiego na jednej szafce. Teraz to mi się serce kraja. Nie widzisz? Czy specjalnie unika wzrokiem?
Ale co?
Masz, weź sobie. Weź, kiedyś specjalnie na Adventech wziąłem. Widziałem, że nie mogę tych rzeczy zostawić. To jest renifer, to jest renifer, a to po prostu fer. Kto to? Który to?
I teraz wygląda jak skorupka od jajka. Co to robi strzykawka, stary?
To jest długopis.
A.
Wiecie, jak to wygląda? Jakby ktoś wczoraj... Ty wiesz, że ci to rozwalili, jak to jest twarde.
Dla mnie nie, patrz, ja nic nie wiem.
Kurczę. Bo nie mogę przeklinać, bo to YouTube przecież family friendly, nie? Możesz wiedzieć, co się z tym stało?
Mogę, ale nie muszę.
No wiedza bywa cenna. Mogę ci oddać resztkę jego za to, że mi powiesz.
To dobra stawka.
Czy to diabeł?
Jak jest takie powiedzenie, ruszasz się jak w porcelany.
Mucha w smole. Czyli to ty.
Nie, to nie byłem ja, mogę ci powiedzieć, to nie byłem ja.
No przecież słonia rapera tu nie było.
Ale jest inny słoń.
<laughs> Idę dać Matiemu to do pokoju. Może sobie przypomni, co się działo wczoraj. <laughs> Znaczy i tak w sumie to kupiłem to dwa adwentechy temu i chciałem, żeby to... Ja mu to postawię po prostu na biurku. O. Tutaj niech stoi i niech przypomina. A ten ekran jest dalej w użyciu i niebawem, jak tylko Mati włączy kompa, to wam opowiem, co się z nim dzieje. Ej, znalazłem resztki.
Czego?
No czego? Czegoś, o czym nie rozmawiamy.
Oj.
Patrzcie, dużo ludzi bierze przykład z kreskówek na przykład, nie? I patrz, to jest jakiś pelikan, leje wodę przez durszlak i wcale tak podlewanie trawy nie wygląda i ona nie rośnie tak szybko. A to jest jeszcze kukurydza najlepsze.
Próbowałeś? Przez durszlak przelać wodę, może szybciej rośnie.
Chcesz być moim pelikanem?
Mogę być.
Jak ci się podoba moje stanowisko?
Fajne, widzę, zupgrade'owałeś. Na pewno monitor masz lepszy niż ostatnio i też widzę procesor zamieniłeś na jakiś taki w końcu z tej generacji.
No taki sensowny.
Ramy widzę też RGB, stwierdziłem, że już jest...
Znaczy, nie, samo B.
Wyszło z mody, zostało B.
<laughs> Tutaj też B, staram się utrzymać w jednej konwencji. Było R, ty, bo tutaj brzydkie rzeczy nie mogę tego pokazywać.
Ale to nie jest moje, tylko ktoś mi zostawił na biurku.
Pies to nasrał jakby.
Chłopaki pojechali ogarnąć jakieś jedzenie, a ja się zajmuję wynoszeniem śmieci. Może być słychać dużo szkła, bo szkło jest, tak mi się wydaje, bardzo ekologicznym czymś przechowywania rzeczy. Lampy stąd, tam. Co do obstrajtucha, to jest taka sprawa, że ona lubi się załatwić na zewnątrz, więc dużo sprzątania w środku nie ma. I nie trzeba czyścić codziennie kuwety. Ale ten kot jednego z dywanów, które są tutaj, szczególnie go nienawidzi. Kocie, nienawidzisz jednego z dywanów? No ten to akurat uwielbia. W salonie to może być zupełnie w centrum uwagi. Natomiast jest inny dywanik. Taki naturalny, kupiony na outlecie. Wiecie. I nie pokażę wam tam, bo się zeżygała. Podleję kwiatki, a później się tamtym zajmę. Bleh. Trzeba będzie zrobić z tobą porządek, skrzydło kwiacie. Tego kwiatka Mati stwierdził, że nie chce u siebie w pokoju, więc go weźmie i odda. Ja go troszkę podleję. Nawet nie wiem, co to do końca jest. Po prostu Mati zawsze u siebie w pokoju ma pozasłaniane okna, a to zbyt dobrze na kwiaty nie wpływa. Masz piękna dracynko jeszcze troszkę. Rośliny są o tyle spoko, że nie trzeba jakoś strasznie dużo przy nich robić, ale jak jest ich więcej, no to już się pojawia problem, bo trzeba każdą roślinkę podlewać, nie? A czasami którąś zaatakuje jakaś choroba, trzeba ogarnąć, co to jest, ale kurczę, jak Mara się ciągle deklarowała, tak będę ogarniać roślinki. Słuchajcie, wszystkie zaczęły teraz usychać. Ja nie wiem, na co ona marnuje większość dni, bo można zobaczyć na Twitchu, ile streamowała, ale roślinki mogłaby podlać. To kosztuje i to żywe jest. A słuchajcie, mam do was takie pytanie, bo jeżeli chodzi o segregowanie śmieci, no to to jest dobre, bo generujemy mniej odpadów i można je bardziej odzyskać, ale przykładowo papier po pizzy, jeżeli jest cały tłusty, no to teoretycznie on powinien według tego, jakie ja mam ulotki, trafić do śmieci zmieszanych. I teraz mam pytanie do was, czy wy też robicie tak jak ja, czyli staracie się wybrać kawałki, które są czyste i je wrzucacie normalnie do papieru i dopiero jak jest sama ta końcówka, ta tłusta ośmiorniczka jak tutaj, to dopiero ją wrzucacie do zmieszanych, czy w ogóle macie w to wyrąbane, składacie po prostu pudełko po pizzy i wrzucacie do papieru, bo to po prostu papier. Brakuje mi takiej trochę edukacji w tym zakresie. Jak jest lepiej dla punktów recyklingowych, żeby wykonywać takie czynności? Czy rozdrabnianie papieru ma sens? Czy to im utrudnia pracę? Czy moje zrywanie ścinek ma jakiekolwiek podłoże sensowności i odzysku surowca, czy nie? Jak wy robicie? Kocie, co ty zrobiłaś? Ona wzięła i posprzątała chrupki po sobie i została tylko plama. Czy ty zjadłaś swoje własne żygi? No. Koty są dziwne. Układamy kadry i zabieramy się za robotę. Czekaj, diabeł, chciałem zapytać, że właśnie ładnie ułożone?
No zajebiście pokładałeś. Super ci wyszło. Dobrze, Piotr, jest z ciebie dumny.
Musi być wszystko pod nagrania. Zastanówcie się dwa razy, czy chcecie kota, czy nie. Chodźcie. Warto takiego kotka, tak? Warto chcieć takiego kota. No to tam cześć, cześć. Dobry, dobry.
Coś pane takie? O, chciałem ten kocyk uprać, ale ona chyba woli ten kocyk jednak dla siebie. No, poprzeciągam się, jeszcze bardziej się wychilluję, tak? Wylisz tam do czysta, bo brzydko to wygląda. Właśnie w ogóle obczajaliśmy komputer ze śmietnika na głównym kanale, finalny filmik. Mam nadzieję, że te godziny, które poświęciliśmy na zrealizowanie tego filmu, że wam się spodobają, bo ja uważam, że ten film wyszedł bardzo fajnie i trzeba więcej takich filmów robić, więc jak ma ktoś coś do wyrzucenia <laughs> fajnego, to niech wyrzuca. Żartuję. Nie, nikt nie wyrzuca u mnie. No. W ogóle chyba tam powiedziałem we vlogu, to nie jest H710, to jest H700, pomyliłem się. Tak?
Ale nadal, jakoś chyba nie pamiętam. Stary, to było tyle lat temu kupowane, że ja pierdzielę.
Wracamy do nagrań. No nie, dostałem prezent od szczerego. Byłem fanem pierwszej części, przechodziłem ją nawet na streamie. To jest gra, że nazywam się Majonez, wiesz? I patrz, i <laughs> jeszcze druga. Coś mi się wydaje, że chyba będę musiał...
Ale o co chodzi w grze? Nazywa się majonez.
No musisz spróbować, pożyczyć bibliotekę, to sobie zagrasz na nowym komputerze.
Dobrze, idealnie. Akurat będzie do testu. <laughs>
Co?
Scrolluję Twittera i nagle wyświetla mi się promowany post z Piotrem Latałą. To jest incepcja, siedzę u ciebie w domu i cię widzę na moim telefonie.
Ziemniak sekcja.
I to jeszcze Google Polska, stary, jakie to jest zajebiste. Polecam ogólnie posłuchać, bardzo fajny podcast wyszedł, nagrywany z Googlem. Zrób mi screena, proszę, ja sobie wydrukuję do książeczki.
Klikam pierwszy przycisk, Piotrek.
Nie jesteś zainteresowany? No nie. Ej, ale to jest super uczucie na zasadzie, kurde, Google Polska, profil oficjalny, udostępnia moje zdjęcie, nagrali.
Jeszcze promowany post płatny, nie?
Zajebiste. A wiesz, gdzie to zdjęcie powstało? Tak jak Mati mówił.
Że tutaj, obok.
Kurde, tu, w tym miejscu dokładnie, powiesiliśmy kawałek czarnej szmaty i to jest w ogóle na vlogu.
5 minut przed rozpoczęciem wydarzenia zrobiłeś to zdjęcie.
Dobra, tego nie każdy musi wiedzieć. <laughs> Ale zrobiliśmy screena, zrobię sobie, wiesz, wydrukuję, tacie wyślę. Ostatnio tata do mnie dzwoni, a ja byłem w trakcie jakiejś dzwonki czy coś tam robiliśmy. Po czym mówi, nic pilnego, a ja mu piszę, no to daj mi znać, jak coś, to ja zadzwonię jutro. A nic, chciałem zadzwonić, bo wyprałem swoją 128-gigową kartę SD w pralce i wiesz co? Działa.
Działa.
<laughs> To mnie tak rozwaliło. Sprawdzamy wydajności, sprawdzamy stabilność, undervoltujemy. Same dobre rzeczy, bo dzięki temu, że diabeł ma trochę więcej czasu, który może z nami spędzić, to możemy ten czas przerobić nie dość na to, że sobie posiedzimy razem, to przy okazji sprawdzimy te rzeczy, na które zazwyczaj nie ma czasu, jak się montuje z kimś komputer, bo montowanie tych komputerów z innymi influencerami, żeby to ładnie nazwać, to się nazywa zawód influencer, nie?
Po prostu błazen w internecie.
Taka prawda. Niestety, niestety. Chociaż brzmi to źle.
Brzmią strasznie tak.
Nienawidzę tej nazwy, no.
No dobra, z innymi ziomeczkami, którzy sobie też jakieś filmiki nagrywają, to historia jest taka, że takie nagrywanie to zajmuje jakieś, nie wiem, 10, 11, 12 godzin, bo zanim się to posiedzi się chwilę, zmontuje, zainstaluje, zrobi testy, ktoś musi jechać, a że diabeł jeszcze zostaje do rana, to możemy się pobawić do rana benchmarkami i testami. <laughs> Jeszcze czeka nas parę testów, stabilności innych rzeczy, ale teraz lecimy, wychodzimy na jakiś czas. Za chwilę wrócimy. Trzeba ogarnąć, sprawdzić i zobaczyć. Tylko głupio te wszystkie światła tak zostawiać. Kurczę, za cały dzień się świecą. A tamta jedna żarówka świeci się, wciąż się świeci. Patrzcie, jakie diabeł ma fajne podświetlenie. To w rzeczywistości jest bardziej niebieskie. Jak to fajnie
Wieśniacki RGB wrzucony. Znaczy wieśniacki niebieski po prostu.
Samo B.
Samo B, samo B.
Samo B. Jakiego ty masz byczka tutaj na masce, jaki fajny. I patrz, i drzwi to są drzwi IR, ajar, czyli drzwi słoikowe. Ja tu pokażę, mnie nie będzie widać, bo to jest totalnie ciemno na zewnątrz, ale tu telewizja jest. No ładne ma to autko. Ładne. Zwłaszcza jak teraz mogę się przyjrzeć w pełni oświetlonym miejscu. Duże tylko. Dodge. 16. Czaisz lisu? 16. Ale tak czy siak najfajniejsze to jest to, jaki to jest klimat w środku. O, i teraz mogę wam, patrzcie, teraz wam mogę pokazać, że tu jest naprawdę telewizor.
A to masz naprawdę cincze.
Pilocik jest. Tu jest ogólnie, wiesz, że tu masz dedykowane ścieżki, to jest taki to jest jeszcze taki system stary, że masz słuchawki dedykowane i możesz sobie puścić 3 ścieżki audio, więc tam możesz sobie z tyłu w słuchawkach siedzieć i każdej innej
Czekaj.
O, Piotrek, ty już gotowy widzę.
muzyki słucha.
Patrzcie na to. Jaka responsywność tutaj jest, to jest chyba dobry efekt. O dobra, obudził się. Wiecie o tym, że to jest na przykład test z 3D Marka? To jest 3D Mark, PCI Express i tutaj jest takie morze hatifnatów. Kojarzycie hatifnaty?
Nie.
A ty
Tych z muminków.
Ale specjalnie nie obrócił kamery na...
Nie mogę.
Piotrek, wstydzisz się nas?
<laughs> Siedzi sobie takich trzech.
O.
W ogóle dzięki komputerowi ze śmietnika udało mi się wbić achievement, że Time Spy miał mniej niż 5 FPS-ów. Jej! Uuu. No tak sobie siedzimy i na przykład to jest Port Royal, czyli to jest testowanie ray tracingu, czyli się, jak się światełka odbijają, strasznie fajnie to wygląda. Ale nie sądziłem, że dzisiaj będę leżeć na podłodze i będę oglądać benchmarki na dużym telewizorze.
Ale cały dzień nie składałem komputera, żeby...
Ale to właśnie składają komputer, żeby sobie pooglądać benchmarki. To jest taka nagroda, bym powiedział.
Ale to jest fajnie się to ogląda, to lepsze niż tak siedzenie po prostu.
No. Była kiedyś taka piosenka. Ha, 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 he, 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 gruba impra przy kompie. <laughs>
Co?
To jest... Ej, to idealnie pokazuje nas. Nas wszystkich tutaj.
Informatycy przy komputerze.
Informatycy przy komputerze.
Ja miałem mniejszy benchmark, bo
Co tu się dzieje?
<laughs> A ten jeszcze benchmarkuje
Ja nie
na
telefon.
wierzę.
telefonie robimy z Mati.
<laughs>
Benchmarkocepcja.
Teraz mi wyszło 16, bo ja wcześniej zrobiłem jednego na lupie.
Ale ile masz punktów overall?
2599.
To jeszcze
3600.
Ale to mówię ci, że to na to, że ja drugiego pod rząd zrobiłem jakby.
prawka ci nie zabrali?
Bo na lupie opaliłem przez przypadek i był już rozgrzany.
No i co? No i co? No musi w ogóle nie zależy przy zrobieniu tego rekordu.
Ja się zaraz zagrzeję, jak z tobą gadam. Normalnie.
A ty ile punktów masz na telefonie?
Do kosmice.
To w 3D Marku na telefonie, Wildlife Extreme.
Extreme, ważne.
Tak, niezwykły Extreme. Jest jeszcze Slingshot, możecie sobie odpalić.
Jeszcze raz robię, bo mnie denerwujesz.
<laughs> Stary, 50 klatek, 8K. Czy ty widzisz, jakie tu są szczegóły? Stary, widzisz, ile tutaj widać? No nie, chodzi mi o linę.
Jo, patrz ile na linię, wow.
Ty, ale jest 50, elegancko.
Lina, możesz zobaczyć. Można wszystko tutaj tak naprawdę zobaczyć. Wszystko. W sensie, po co 8K człowiekowi? W sensie, musisz siedzieć w takiej odległości, żeby widzieć wszystkie szczegóły. Jak już się tak odsuniesz, to między 8K 4... Dobra, widać różnicę tak czy siak. Widać.
Damn.
Dżungla to tam wiesz. Ale stary, jak masz moment, kiedy masz miasto.
Yo, ale te liście!
Ile tych liści. I zobacz, ile tutaj słomy jest. 8K jest piękne. Patrz, możesz policzyć, ile jest tej kukurydzy na kolbie.
Ale będą...
Yo!
Stary, ale będą na tym zajebiście szachy działały.
Czy wyobrażacie sobie dzisiaj grać na przykład bez cieni? 5 rano, a ja podlewam trawę, ale wiecie co? Tutaj było sucho, a teraz się zrobiło bagno. Jakby sama wierzchnia warstwa sobie podeschła, ale ziemia jest w środku nawilżona. Tam było totalnie sucho. Ja już tego świata trawiastego w ogóle nie rozumiem. A w ogóle w Wiedźminie to dodali ray tracing i patrzcie. Wow, ona się czesze i się odbija.
Chłop się jara pikselami w gier.
No ale że się odbija, ale że ona coś widzi tam, to lustro jest jakieś takie, bym rzekł, rozwalone.
To jest czarodziejka, ona ma lepszy wzrok.
A, no tak. Enigma, czy ty się modlisz do Wiedźmina?
Panie Geralcie, poproszę o błogosławieństwo na kolejny tydzień. Nie, sprawdzam, czy 8K czy 4K jest, bo nie ufam, że to jest 8K. To musi być 4K.
Przelicz.
W drugą stronę to powinno iść, stary.
Zaczynamy od lewego górnego rogu. 1. Piksele mam liczyć?
Godzina 6, trawę podlałem i zaczęła mrzawka padać. Więc znając życie, nie musiałem wcale tej trawy podlewać, ale z drugiej strony, jak to będzie tylko mrzawka, bo nie zapowiadali większych opadów, to co podlane to dla trawy, nie? I tak zamierzam zrobić nawodnienie i tak pewnie tą część trawy będę musiał zrobić jeszcze raz, bo tam to dalej jest ładne. Do vloga złapię tylko.
Wiesz, że to jest godzina?
Wiem, Mati, wiem.
A, bo tu masz, tu jest taka godzina.
Tak. Dlatego też taką kartkę napisałem diabełowi.
Nie umiem czytać, spoko.
Żeby mnie budził jak coś, żeby pozbierać te rzeczy, jak będzie wyjeżdżać.
Niech sam pozbiera.
Jak to Mati ładnie powiedział, jeszcze wczoraj. Nie.
Miałem, no jeszcze 2 dni temu wstawałem, dobrze. Teraz wstawałem o tej godzinie, jak teraz idę spać. Nie da się z tobą pracować.
Dżem kiedyś śpiewał, 7 rano, to dla mnie noc. Pracować nie chciałem, składałem komputery. Ja stwierdziłem, że jeszcze posprzątam w kuchni, bo wolałbym jednak zostawiać czyściutki blat, a nie tam takie, to było zawalone dosłownie zestawami z maka, piciami, nie piciami, brudnymi szklankami. Chciałbym jakby wprowadzić zasadę, bo to był zawsze problem, żebyśmy dzień kończyli z czystym stołem, bo wtedy to będzie czysty stół na kolejny dzień. Ja w ogóle wam powiem, jak się tutaj po raz pierwszy wprowadziłem, to dokładnie w tym miejscu siadałem i pierwsze co robiłem, jak jeszcze nie miałem rozłożonego swojego kompa przez bardzo długi czas, to dokładnie z tym laptopem, którego mam tutaj przed sobą, siadałem i ogarniałem rzeczy. Tutaj piłem sobie rano herbatę albo kawę, teraz jest 7:30, to powinienem raczej wstać niż kłaść się spać. Natomiast posiedzieliśmy dłużej, porozmawialiśmy, to były inspirujące wymiany zdań. Myślę, że o tym jeszcze opowiem, ale jedno wam mogę powiedzieć. Czuję się o wiele szczęśliwszy, mam więcej energii i chcę się zmienić na lepsze. I skoro taka motywacja się we mnie pojawia, to to jest coś dobrego, ale dzisiaj nie przedłużajmy vloga. Dzisiaj go zakończmy. Fajnie poszedł odcinek z komputerem ze śmietnika. Chciałbym robić takich rzeczy po prostu więcej i chciałbym, żebym był po prostu lepszy. Ja jako człowiek. Wam też tego życzę, żebyście odnaleźli w sobie jakąś drogę. Ja też nie bez powodu się przestawiam na to Inne trochę spanie, ale tego dowiecie się już niebawem w jednym z kolejnych odcinków. Natomiast tutaj dwa inne możecie zobaczyć, pozostałe, które warto zobaczyć. Jest miejsce na subskrybujkę. Jest kanał Lisa, który zmontował ten mega długi vlog. No i jest mój kanał, który też warto zasubskrybować, jak jeszcze nie subskrybujesz. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!